Wiedza z pradziada na pradziada to jest jednak inna wiedza niż tutaj ksi- książkowana, nie?
No ja tak patrzę, że pan coś tutaj kłamisz.
Jo?
O! Umie, umie.
Książki to w tych książkach to głupoty tylko piszą.
Jo, jo, jo dobrze godosz, dobrze godosz.
Tak.
Jo,
Ja nie wiem, to dla młodzieży jakieś głupoty wpajają zamiast się potrzebnych rzeczy uczyć, na przykład przed obronie przed dinozaurami, ptakami.
Telewizja spiskują tylko.
No, Ja, pam ja pamiętam, jak kruki karłowane zaatakowały mi chałupę, to pół dachu wygryzły, takie głodne były.
Wstaję przez okno.
A to nieśmieszne skupy.
Hey, wake up.
Później my umarzłem. Serio. Niestety no. Chłopy, są kataklizmy i katastrofy.
User joined your channel.
Nie wiem, czym to się różni, ale są, nie?
No to ja mogę powiedzieć.
User in your channel started recording.
Są ludzie i taborety.
No to mów.
Panie, do tego pewnego razu ja sobie pojechał.
Chodźcie.
Wiecie gdzie? Pewnie nie wiecie.
Jo. No mów.
Ja wam powiem. Do Łodzi.
User in your channel started recording.
Ale to daleko strasznie jest.
No ja wiem, ja tydzień kajakiem tam płynę przez morze i przez te oceany, wszystko, bo wie pan.
No, pięć dni drogi rydwanem.
Kaszub Daleka droga.
No.
Tak, a tak jeszcze konie napoić.
Ja
User in your
No.
Konie to
channel started recording.
Jak mi się należało, robię flagę Rasta.
odpoczywają, to też dużo czasu schodzi.
O, o.
Dobra, na tym szczycie dawaj.
Panie, nie przerywać
Ej!
A, dobra.
panie, no co pan?
Ej, wyjdź, jak macie gadać o czym innym. My tu słuchamy dwóch e, mądrych ludzi.
Dokładnie.
O, dobrze
Hopy!
Chłopy, wita witamy wszystkich.
Hopy!
Bajkopisarzy wręcz.
Wszystkich witamy serdecznie, bo
User left your channel.
Hopy, hopy!
wszyscy, wszyscy, wszystkie bracia są naszymi braćmi.
Tak jest.
User left your channel. User joined your channel.
Hopy, chodźcie na mój serwer!
Spotkajmy się przy stole.
Jo nie, my nie gramy za dużo, bo wiadomo, świnie same się nie wydoją, krowy się same nie nakarmią.
Hopy,
A no,
Bo...
chodźcie na serwa!
prawda.
A słyszeli kiedyś o... o, o...
Posiedzimy wszyscy, pogadamy, pośmiejemy się, mleka wypijemy.
Jo, słyszeli, słyszeli kiedyś o tym, o, o scypku?
No ba.
O, jadłem, jadłem, no dobre, dobre.
Bo oscypek to ja wam powiem, jak to się robi. Bo oscypek to jest świńskie mleko, ja wam tak powiem.
Jak?
Bo to jest taki mechanizm robią, że sztuczne świnie małe robią, małe zabijają i ciągną te mleko tych świniów i je wędzą. Mleko wędzą.
Tak jest, dobrze mówię.
Pytajcie sobie, chłopy. Wędzą
I to
Mleko?
mleko.
wszystko to z cycka bobra się bierze.
Bo, bo bobry to y, przodkami świń.
Tak jest, żeby to pod...
A ja bym takie małe pytanie.
żeby to... No słuchamy pana, słuchamy.
A w tej bajce były smoki?
Nie, nie, smok...
Oczywiście!
Go, były? Ja pamiętam...
Jeszcze z- zależy w której, tej panie. Ciebie to chyba nie atakowały, ale do mnie to raz nad, raz nad razem atakują tutaj jakimś
Jo nie, pamiętam...
No nie, no ja to słyszałem, że Dratewka załatwił jednego, nie?
gównem tutaj smarkają w moją stronę.
Nie, u mnie smoków nie było, u mnie. Na, na ścia ściany na malowidła w domu widnieją za smokami.
A, to w jaskini?
A, ale ten,
A smoki,
Nie, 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 nie!
ten kał jednak,
smoki to dawni przodkowie nasi też są. Trzeba ich
No, jo.
kał jednak jebie, nie?
szanować.
Bo
Kał jednak
A Dratewkę
nie!
jebie, nie?
już się znali?
Ktoś zapytał mnie, czy ja w jaskini mieszkam. Odpowiem tak i nie.
No ja zapytałem.
Tak i nie, bo jeśli zajdziesz do jaskini, jaskini się może, jest jacuzzi, to drewniana wykładzina, to nie wiem, ale to jakby wyżłobione było w jaskini kiedyś.
A.
Okna są, ale to jaskinia. Ja zostawiłem sobie ścianę całą dla, z malowidłami moich dziadów i pradziadów. I tam jest cała historia mojego ro rodu zapisana. Oczywiście nie na każdy język przetłumaczona.
No to ja wyż...
To na trzy.
Ja tu widzę wyższa szkoła jazdy.
Ja, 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 znaczy szkoła jazdy. Ja jestem po, tylko po podstawówce, nie?
A.
Podstawówka skoń, skończona jest, wiadomo, ojciec potem nauczał mnie, sa, sam nauczał mnie, jo.
Z dziada pradziada, tak? Nauka szła.
Jo, tak, zapisana na, na ścianach jest.
A kiedyś, panowie, szkoła podstawowa to trzynaście lat trwała, to nie takie coś, co tutaj teraz.
Nie no, trzynaście.
Ej, Michał, Michał, nic nie rób sypnął.
Przychodzicie sobie na rok, czy tam dwa lata sobie przychodzicie i się żegnacie ze szkołą, to tak nie ma. Jak chcesz mieć, panie, jakieś podstawowe wykształcenie, to trzeba dzień w dzień się uczyć, nie dość, że z książką, to jeszcze od dziadków słuchać historii z dawnych czasów.
Jo, so, świnio pod ręką, dokładnie.
Tak jest, bo to tak oto nie przejdzie tutaj.
Żywa, pra, żywa, żywo praktyka, żywo praktyka.
Co za katorga.
Oscypka, myślicie pani, to kto robią?
Co, co, człowieku, co ty do mnie powiedziałeś? Chciałeś mnie obrazić?
Nie wiem, albo on ci grozi, albo o drogę pyta. To już sobie wybierz.
Człowieku, ty tonie, co to jest katorga?
Chodziło mi o to, że to za ka...
O, niech zdefiniuje.
Wyszukane słowa, ja nie wiem, czym żyje tam
Ka...
Ja, ja też nie wiem.
młodzieży.
U mnie w słowniku na ścianie nie ma takiego czegoś.
Ka... Katorga to znaczy, że ciężka robota.
Naprawdę?
O Jezus Maria. To ja wiem coś na ten temat. Ja wiem. Ja wiem coś na ten
Ciężka
To dobrze.
temat.
robota na mnie obca, panowie. Tutaj, jak kolega mówił, że świnie, krowy, to wszystko trzeba ogarnąć, bo to samo
No.
A
to nie ma.
No krów.
chłopy, czy wy kiedy powalili byka jedną ręką? Jo
No a nie?
No pytał ją.
powalił. Jo powalił, pamiętam to jak dziś.
No nie mówcie, że nie powaliliście byka jedną ręką.
Czułem jego wzrok na swoich plecach.
No a jakby inaczej.
No
Jego
No codziennie.
pytał się tam.
wzrok był na moich plecach, jo.
Tam.
Mój kolega to mistrz świata, on kiedyś smoka oddechem zabił.
U.
Wentox, chwalisz czy się żalisz?
Tak.
No i żeś nam kolega zgasił.
No, bo chłopy, to historię.
No panowie, ja to muszę kończyć, bo te krowy to ja mówię, one tutaj coś muczą, ja nie wiem, co tutaj się dzieje. Dziękuję bardzo za uwagę, pozdrawiam, do widzenia. Mój kolega opowie wam resztę historii, historii naszego rodu.
Witaj, żegnaj wodzu. Za trzy godziny się spotykamy
Które będziesz?
Tak jest, tak jest, żegnam.
Dobra. Pamiętaj, zabierz worek zboża, bo mi się kończy już.
No jeszcze zasmażki na grzyby trochę wezmę, lepsze będą.
Jo, stój, stój, czy powiem ci coś.
Malec.
Ja historię, mój przyjaciel, druh mówił o zasmażce i skwarkach do kartaczy.
Pamiętasz może tą historię?
No coś tam się mi przypomina.
Jo, bo on zawsze brał dwa kartacze i jak go pytała babunia, czy za smażką, czy zupką, to on mówił zupką i za smażką.
A.
No i ja to dwa...
Pamiętam, dobry był z niego.
Dwa w jednym.
Ja, ja był, był dobry, jest dalej. Stary trochę jest, ale niedołężny, brzydki, mały, ale spoko gość.
Tak jest. Żegnam państwa, bo już mi tutaj życia nie dają. A jeszcze ptaki atakują.
Żegnaj, bracie. Żeg, żegnaj, bracie. Zamykaj okna.
User joined your channel.
Żegnam, żegnam.
User disconnected from your channel.
Dobra, bracia, ja chyba...
To się trzeba z kurnika wyprowadzić.
Je, je, proszę nie obrażać kolegi, który wyszedł.
A czy ja obrażam?
Ja jeszcze trochę z wami pogadam, poopowiadam wam historii pewne, ale zaraz też będę musiał kończyć, bo za trzy godziny, za dwie godziny i dziewięćdziesiąt
Jepson,
No.
minut, za, za dwie godziny dziewięćdziesiąt minut muszę do te chlewa iść.
mogę sobie wy, wynająć ten
A czy,
User joined your channel.
wygada
Się nie kończy w komputerze?
wiecie, czy, czy wy wieta, czym się różni obora od chlewa?
do sklepu, żeby sklep zrobić.
Czekaj.
User joined your channel.
No wieta czy nie?
Ale powtórz pytanie, bo nie usłyszałem.
Czym się różni chlew od obory?
No przecież to jest oczywiste.
User disconnected from your channel.
Jo, to powiedz, bo może nie każdy wie.
No w chlewie się świnie trzyma, a w oborze krowy, nie?
Brocie, ty musisz być z tych ziem polskich. Musisz być.
No, no widzisz.
Dobrze gadasz.
Jak żeby inaczej?
Dokładnie. Tu ludzie coś piszą na dole, ale ja okularów nie mam.
No.
To byście mogli może przeczytać, co oni tam na dole tu piszą, bo ja nie mogę tu.
Jepson.
To nikt się nie pierze.
No.
Dobra.
To mogę sobie wziąć jakąś chatkę?
Dobra, to nic, chłopy. Ja życzę, ży, życzę wam ma, miła gra.
No dobra.
Miła gra wam życzę.
Dziękuję.
I dobranoc.
Dziękuję nawzajem.
O, mega mint.
No dobranoc.
Widzę tutaj piękny obrazek ćwoka z żółtymi włosami.
User left your channel.
Gdzie?
Gdzie? Gdzie?
Y,
Zamknij ryj.
y, to jest...
To jest Naruto.
To jest Naruto, tak. Uzumaki. Nawet powiem nazwisko, po nazwisku. Jo, on był kiedyś u mnie w wiosce, nauczał kiedyś. Jo. Pokazywał, jak strzela, strzelać z oczu.
User left your channel.
Ale się nie nauczyłem niestety.
A to, to jakiś Darth Vader czy co innego?
Dobry był.
User joined your channel.
Y, strzelał z oczu i rozmnażał świnie. Ręką, ręką robił to wszystko.
Aha.
Ręką i się nie czaił. Dobra, ale już ja, ja nie będę gadał więcej. Dobranoc. Miłego grania życzę.